Tak, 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 tak.
Znowu najprawdopodobniej spóźniłeś się na obiad.
Tak, tak.
W zasadzie masz rację.
Która to godzina?
Rzeczywiście późno. Już?
Która godzina, pytam.
No słońce już zaszło i nasz zegar słoneczny przestał działać. Zegary słoneczne są tanie, ale niepraktyczne. Kiedy w niezapomnianym roku tysiąc dziewięćset czwartym w Mandżurii wyznaczono nam rozpoczęcie natarcia na godzinę czternastą dwadzieścia dziewięć, byliśmy w dużym kłopocie. Nasz batalionowy zegar słoneczny z powodu du dużego o tej porze roku zachmurzenia przestał działać. Nie było innego wyjścia. Musieliśmy bez przerwy, <laughs> prawda? Tak, pytać przez tłumacza wroga o godzinę. I dlatego powinniście sobie wreszcie sprawić prawdziwy zegar. Czas praski po wszystkim.
Łatwo ojcu powiedzieć.
Tak.
Myślimy już o własnym samochodzie, ojcze, i nie możemy na razie pozwolić sobie na inne wydatki.
Proszę.
Ja mam zegarek.
Jak to? Nic o tym nie mówiłeś.
Właśnie.
Kiedyś, wracając do domu po północy, spytałem napotkaną przypadkowo staruszkę o godzinę. Ta bez słowa oddała mi swój zegarek. Proponowała mi jeszcze inne drobiazgi, których jednak nie wypadało mi już przyjąć.
No pokaż, no może to Schaffhausen.
No, no, pokażcie mnie.
Ręce przy sobie.
No to przykre. Nie ufasz ani ojcu, prawda, ani mnie.
Matce też nie ufam. To zresztą nie jest Schaffhausen, to zegarek firmy Błonie.
No, twoja sprawa.
Co dzisiaj na obiad, Marylko?
Domowa zupa jarzynowa minestra.
Co?
Jaka, przepraszam, <laughs> jaka ministra?
Zupa jarzynowa minestra produkcji kaliskich zakładów koncentratów spożywczych Winiary koło Kalisza. Znalazłam ją dzisiaj na klatce schodowej. Ściślej biorąc, to murzyn wywęszył ją tuż koło zsypu.
Pewnie komuś wypadła.
Tam, no mamy szczęście. <clears throat> Siadajmy do stołu.
A zupy jest dużo, będą dolewki. Zresztą nic innego już nie będzie.
O, brawo.
Niech ojciec odstawi ten kocioł i weźmie normalny talerz, jak wszyscy.
Brawo, brawo.
Wszystko.
Dobrze, Marylko, przecież wiecie, ja nie dowidzę, prawda? <laughs> Tak.
Zupa ta składa się z warzyw suszonych, koncentratu pomidorowego, makaronu, pasty mięsnej, tłuszczu wołowego, glutaminianu sodu i wielu przypraw.
Tak.
Glu, gluczego mienia, no, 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 trudno, no.
Tak, to dziwne.
E.
Wydaje mi się, że to w zasadzie sama woda.
<laughs> Przyjrzyj się dobrze, a na pewno coś znajdziesz.
A ja już coś mam, tak.
Co, dziadku, co?
No nie wiem, chyba, chyba makaron. O, pyszny. Mm. O. Świetny, tak. Przypomina mi to historię, jak, jaka zdarzyła się podczas mojego pobytu w Mandżurii. W czasie przygotowania artyleryjskiego nasz pocisk trafił w japońską kuchnię polową, w której przyrządzano akurat właśnie japoński makaron Sojowy.
Hmm.
Wyobraźcie sobie, kochanie, że strzępy makaronu doleciały do naszych pozycji, kompletnie zaklejając nam, prawda, oczy. W tej sytuacji musieliśmy odłożyć projektowane natarcie. Żołądek <laughs> ma swoje prawa. Proszę o dolewkę.
Znowu?
No nie.
Zdaje się, że znalazłem w mojej zupie kawałek suszonej marchwi.
No, a ja nie znalazłem jeszcze niczego.
A, nie masz szczęścia, Grzesiu, ale nie przejmuj się. Rzeczywiście w tej zupie trudno znaleźć cokolwiek.
Dlaczego, mamo?
<laughs> Według przepisu torebka koncentratu powinna być rozpuszczona w jednym litrze wrzącej wody. Ja natomiast rozpuściłam ją w sześciu litrach wody. <laughs> I w ten sposób bez kłopotu obiad na jutro też już jest gotowy. No.
To słusznie postąpiłaś, Marylko. Zupa i tak jest pyszna, prawda, papo?
Tak, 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 przepyszna. Czysta, prawda, klarowna. Proszę o dolewkę.
Znowu się dziadek pochoruje z przejedzenia.
A,
Mam dla was dwie wiadomości.
A?
Dobrą i złą.
tak, jedno nie przeszkadza drugiemu. <laughs>
Z- zacznij od złej.
W tym miesiącu nie dostanę premii.
Brawo.
Boże święty, dlaczego?
Przyłapano mnie, Marylko.
Ja
Tydzień temu prosiłaś mnie, żebym przyniósł do domu z pracy trochę mydła, pamiętasz?
prosiłam cię o to nieraz, a ty zawsze zapominałeś.
Ale tym razem pamiętałem o tym dobrze. Wszedłem do ubikacji, rozebrałem się do naga i przywiązałem sobie po sporym kawale szarego mydła, no, gdzie tylko się dało.
O.
Na wartowni, mijając strażnika, jak zwykle patrzyłem mu prosto w oczy.
Tak.
I co, i co?
No, mimo to zauważył on jednak spory kawał szarego mydła, który akurat wypadł mi z nogawki.
Kawał, tak.
To dziwne.
U, tak.
No,
Jak to patrząc ci prosto w oczy zauważył to mydło?
no nasz strażnik ma dużą wprawę.
No tak, tak, tak. I właśnie taki powinien być wartownik. Musi wiedzieć wszystko. Kiedy w niezapomnianym roku tysiąc dziewięćset czwartym w Mandżurii zdarzyło mi się pełnić służbę wartowniczą, wyleciało mi z pamięci obowiązujące, prawda, w tej nocy hasło. Dlatego więc przezornie strzelałem do każdego, kto nawinął mi się pod lufę. Ogółem położyłem wtedy czterdziestu siedmiu, prawda, szeregowych i piętnastu oficerów naszej armii. Na szczęście postrzeliłem również przypadkowo pewnego cywila, w którym rozpoznano przebranego japońskiego szpiega. W ten sposób cały mój trud, nie, trud, prawda, nie poszedł na marne. I od tej pory bardzo często wyznaczano mi na wartę, prawda, ciask, prask, pff, i po wszystkim. <laughs> Tak, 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 z czym dziecko będzie?
No, no i co teraz będzie? Z premią Grzegorza.
No nic z tego premii nie będzie na pewno. Strażnik napisał raport, w którym bezpodstawnie podejrzewa mnie również o kradzież papieru toaletowego. A przecież mimo rewizji udało mi się, jak wiecie, wynieść niedawno dziesięć rolek.
Ojej, jej, jej.
Leżymy.
Ale nie martw się, córeczko, nie ma.
O, łatwo ojcu powiedzieć. Bardzo liczyłam na te parę złotych.
Ta premia pokryłaby akurat ostatni rachunek za światło.
Zobaczycie, wyłączą nam elektryczność.
Pewnie.
No to możemy podłączyć się przecież do licznika naszego sąsiada.
No pewnie.
Pan Włodzimierz kłóci się bez przerwy z żoną i na pewno tego nie zauważy.
Tak. No pewnie, tak.
Aj, to dobra myśl, Grzegorzu.
Ojciec będzie musiał wynieść z pracy kawał drutu.
Zrobię to chętnie.
Tylko uważaj.
Tak, uważaj.
Pójdę do ubikacji, rozbiorę się.
Oj, no nie, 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 nie rób tego. Ja...
Robiłem to przez całe życie i było dobrze, no.
No ale dzisiaj powinęła ci się noga i musisz wymyślić inny sposób. Cię proszę.
Nie mam koncepcji.
Ale wiesz co, najlepiej będzie, Grzesiu, jeżeli po prostu, prawda, połkniesz ten drut.
Wyciągniemy go potem elektromagnesem, tato.
O, o,
Albo, albo operacyjnie może. No, o tak, tak.
A, no to zrobię tak, jak radzicie. Jutro przyniosę dwadzieścia lub trzydzieści metrów.
no tak.
Zależy, ile wejdzie, papo.
Weź jak najwięcej. Drut zawsze się przyda w domu.
Tak, a ja poproszę o dolewkę.
Zostało już niewiele zupy, a jutro też jest dzień. Już koniec.
A jaka, a jaka jest ta dobra wiadomość, tato? Mówiłeś, że masz dla nas dwie wiadomości.
Dostaliśmy przydział na działkę pracowniczą.
To wspaniałe.
<clears throat> Tak.
Czy to jest duża działka?
No, duża. Ale nic dokładnie nie wiem. Zobaczymy na miejscu.
A za co ją dostałeś, Grzegorzu?
Za wykrycie przestępstwa na terenie naszego zakładu.
Jak do tego doszło, tato?
<clears throat> Wszedłem do ubikacji, rozebrałem się do naga, aby owinąć się jak zwykle w papier toaletowy.
O! Aha.
I nagle usłyszałem podejrzany ruch w sąsiedniej kabinie.
Ciekawe, prawda?
Tak wspiąłem się na palce i zajrzałem tam dyskretnie. Wyobraźcie sobie, że zobaczyłem tam mojego najbliższego kolegę, z którym...
Tak. Kim?
Nie, sam był. Natomiast napełniał nogawki spodni ziemią z doniczek zdobiących hol naszego przedsiębiorstwa.
Tak. Aha.
Zatrząsłem się z oburzenia i natychmiast złożyłem raport w tej sprawie. Okazało się, że mój najbliższy kolega wynosił z naszego przedsiębiorstwa żyzną ziemię doniczkową, aby użyźnić nią swoją, a teraz naszą już działkę pracowniczą.
Podobnego. Naszą.
Oj, czy to znaczy, Grzegorzu, że dostaliśmy jego działkę?
<clears throat> Tak, Marylko.
Brawo, brawo.
A, a czy nie zabiorą nam jej po twojej dzisiejszej wpadce, tato?
Dobra.
Nie, synku, nie. Sprawa mydła należy do zupełnie innego pionu niż sprawa ziemi. Swoją drogą trzeba przyznać, że atmosfera w naszym przedsiębiorstwie stała się ostatnio nie do zniesienia. No, wszyscy wszystkim patrzą na, na ręce.
To zrozumiałe. Ojcze, dlaczego ojciec nic nie mówi od dłuższego czasu?
Tak, słucham. No bo coś mi leży na żołądku, prawda?
To pewnie glutaminian sodu, jeden ze składników zupy jarzynowej minestra.
No i ma ojciec za swoje.
Pewnie.
Nie trzeba się było tak obżerać.
Kiedy w latach dwudziestych Całym światem wstrząsnął kryzys gospodarczy. Wyciągnąłem z tego właściwie, moja córeczko, wnioski. Od tej pory jadam wszystko w jak w największych, prawda, ilościach.
To wiemy.
I tak na przykład w roku tysiąc dziewięćset czwartym w Mandżurii zdarzyło mi się zjeść cały zapas gulaszu przeznaczony dla naszego batalionu. Wyobraźcie sobie, że gdybym tego nie zrobił, <laughs> gulasz wraz z dodatkami wpadłby w ręce wroga.
Be.
Trzask praski po wszystkim. Dajcie no, jeszcze trochę tej zupy.
Nawet nie ma mowy. Grzegorzu, kiedy obejrzymy naszą działkę?
Tak. No to możemy to zrobić natychmiast, prawda?
Ojej.
Trochę ruchu po obfitym posiłku dobrze nam zrobi.
Tak, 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 tak. Co racja, to racja. Kapral Jedziniak uważał, że po dobrym, prawda, obiedzie nie ma jak czterdziestokilometrowy marsz w pełnym oporządzeniu i w masce przeciwgazowej.
Tak.
Pójdę z wami.
No to chodźmy, szkoda czasu.
Tak.
Mm.
A, jak tu ładnie.
Murzyn do nogi.
Maurycy, rzuć Murzynowi jakiś patyk.
Dobrze.
O, widzicie, pamięta wszystko, czego nauczyłem go w zeszłym roku. Ani drgnie. Dobry piesek, dobry, dobry.
No pewnie, inny na jego miejscu pobiegłby i przyniósłby ten patyk.
Tak, no ale psy mają aportowanie we krwi. Wiele pracy kosztowało mnie oduczenie Murzyna tego bezsensownego przyzwyczajenia.
Powinieneś oduczyć go również podawania łapy i służenia.
Kochani, daleko jeszcze, co?
Nie, nie.
Daleko?
Papo, nasza działka leży w samym centrum ogródków działkowych.
Zdaje się... Oho, ho! No tak, zdaje się, kochani, że złapałem gumę.
Mm.
Niech dziadek zostawi tutaj swój wózek. Tych kilkaset metrów może przecież dziadek przejść z łatwością na piechotę.
Wybij to sobie z głowy, ty smarkaczu!
Co?
Tak, tak się objadłem tą zupą, że nie mogę zrobić ani kroku. No spójrzcie na mój brzuch, jest twardy i wzdęty jak bęben. No.
Mm, pięknie, ojcze. Tak.
To jest właśnie sygnał do natarcia. A to sygnał do odwrotu.
A właściwie niczym się nie różni.
Tak jest, masz rację właśnie. Te, te sygnały różnią się jedynie kolejnością. Tak, tak, sygnał do odwrotu następuje z reguły po sygnale do natarcia. Podobieństwo to nie jest bynajmniej czymś przypadkowym. Wykluczało ono możliwość pomyłki.
Sprytnie to pomyślane.
No niech ojciec przestanie bębnić i postara się jednak dotrzymać nam kroku.
Tak, no, no, wykluczone w moim stanie. Mówiłem wam przecież, że złapałem gumę, prawda?
A, a, a może tatuś spróbuje się doczołgać, co?
No nie, no na brzuchu nie dam rady. Zobaczcie, no nie mogę dosięgnąć rękami.
ziemi, prawda?
Niech ojciec spróbuje czołgać się na plecach
Tak.
A, przy okazji opali się ojciec.
może.
No, jest piękne słońce.
A to jest racja, dobrze, przekonaliście mnie. W drogę!
A, ale nie, niech ojciec nie czołga się tak szybko. No, nie możemy nadążyć.
A mam chore serce, papo.
Zobaczcie, jak głębokie i wspaniałe kolejny zostawia za sobą czołgający się na plecach dziadek Jacek.
Nie, nie, jak czołg, prawda?
A, zupełnie, ale może by jednak ojciec troszkę zwolnił.
Tato, tato, szkoda ubrania.
Czy to dziadka nie boli? Tyle tutaj kamieni i szkła.
A.
Jak będziecie w moim wieku, to się przekonasz, kochanie, że zupełnie to nie boli, prawda?
Dlaczego?
No, ponieważ na plecach moja skóra jest jak pancerz. Twarda, panie, jak skorupa granatu, kompletnie, prawda, zrogowaciała, tak.
Oj, wolniej, ojcze, no ja już nie mogę, no. Słuchajcie, czy to jeszcze daleko, Grzesiu?
Nie, jeszcze tylko parę kroków a, i będziemy na miejscu.
Tak, uprzedźcie mnie trochę wcześniej, żebym zdążył wyhamować. Jazda!
Co to za budynek na wprost?
To budynek biura zarządu działek. Nie znam tam jeszcze nikogo, ale z nimi trzeba żyć w zgodzie.
Szmata z ciebie, Grzegorzu.
Wiem, Marylko. Jesteśmy na miejscu.
Przy furtce jest solidna kłódka. Czy tato ma klucz?
No ale skąd? Klucz ma poprzedni właściciel i nie sądzę, żeby oddał go kiedykolwiek.
Będziemy musieli się włamać, tak, Grzesiu?
Myślę, że to jedyne wyjście, Marylko.
Gdzie jest dziadek Jacek?
Czołga się dalej przed siebie.
No, trzeba go natychmiast zatrzymać. Sunie jak czołg wprost na budynek zarządu.
Ojcze, stój!
Dziadku Jacku, niech dziadek się zatrzyma!
Ach, nie słyszy nas? Będzie nieszczęście!
No nie,
No, stało się. Cała ściana frontowa leży w gruzach. Mhm.
Czy byli tam ludzie?
Myślę, że nie. Jest już w zasadzie po godzinach urzędowania, Maryla.
Kochani, co to było? Co to było? Ja mam dużo gruzu w ustach, tak.
No, przebił ojciec głową mur.
No. Zniszczył ojciec budynek zarządu ogródków działkowych.
Bardzo dobrze, tak.
No co teraz będzie? Boję się.
<clears throat> Nie przyznamy się do niczego, Marylko. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział.
Ja widziałem.
Trzymaj język za zębami, szczeniaku.
Jeszcze zobaczymy, zobaczymy.
Synku, czyżbyś chciał nas zadenuncjować?
Nigdy nic nie wiadomo. W każdym razie pamiętajcie, mam was w garści.
Mm.
A ja mam dużego guza na głowie, tak. A, po, kochani moi, przydałby się kawałek zimnego żelaza, tak.
No nie, nie, niech ojciec przyłoży głowę do tej kłódki, no.
Już mi lepiej jest, tak.
Czy to właśnie nasza działka jest?
Tak, tak, ojcze.
No, to nie jest chyba zbyt wielka, tak.
Taka jak wszystkie, ojcze.
Nic na niej nie rośnie, ta ziemia od dawna leży od... od...
Łogiem?
odłogiem, tak właśnie.
Trzeba wejść i, i przyjrzeć jej się z bliska. Zrób coś z tą kłódką, Grzegorzu.
No ale bez narzędzi nie damy rady w zasadzie. Musimy przejść przez płot.
A, jest bardzo wysoki, gdyby jednak Murzyn stanął na dwóch łapach, opierając się przed nimi o siatkę, moglibyśmy wejść tam po jego grzbiecie.
Hmm. No tak, to racja. Murzyn do nogi.
Murzyn, murzyn.
No nie chcę przyjść. Gdyby jednak dziadek Jacek stanął na czterech łapach, wyprężając grzbiet, moglibyśmy wejść tak po dziadku Jacku, co?
Co proszę? Zaraz, zaraz, chwileczkę, tylko się podciągam. A, a ja, a, a ja jak tam wejdę?
Przeskoczy dziadek o tyczce.
O!
Jak to?
Tam leży kawał drąga. Będzie w sam raz.
No ale ja nie umiem skakać o tyczce.
No to ojciec się nauczy.
Nie umiem ja.
Potrzeba jest matką wynalazków i odwrotnie.
No i zgoda, no to uwaga, wchodźcie.
Mm.
Najpierw ty, Marilko, tak.
Tak, a potem ja, Maurycy na końcu.
Jak zawsze.
Maurycy, nikt cię nie pyta o zdanie.
Wchodź, Marylko, wchodź, nie gadaj tyle.
Tak. Ostrożnie, Marilko, nie obcasem po, po tym.
Złodzieje, bandyci! Łobuzy, milicja! Ja wam dam!
Uciekajmy, uciekajmy, jakiś człowiek z łopatą biegnie w naszym kierunku.
Ach, to przecież nasz sąsiad, pan Włodzimierz, prawda?
Panie Włodku, hop, hop.
Hołota, wynoście się stąd!
Co, co?
Ale...
Prze,
Włodku, to my poszepszyńscy.
A,
Szepszyńscy, tak.
Tak, tak.
Lampo Szepszyńscy, won stąd, bo gnaty
Ja...
No, no, a
poprzetrącam.
ale...
co ono nasze?
Panie Włodku, za co?
Ja co, tak.
Moja noga!
Panie Włodku, niech pan się opamięta, to my!
Tak. Tak. No, dokładnie ostatni raz w tym, w tym dostałem łopatę po głowie w niezapomnianym roku tysiąc dziewięćset czwartym właśnie dostałem. Zupełnie dokładnie w to samo miejsce zranił mnie w tej chwili pan, pan Włodek, tak, tak, no tak, no.
A masz to samo. Ja ci dam błąd. Ach, ale się zmachałem, leżą pokotem.
Włodku, co ty tam robisz?
Nic takiego, pobiłem do utraty przytomności jakichś złodziei, którzy chcieli wedrzeć się na sąsiednią działkę.
Rzeczywiście leżą jak martwi. Raz, dwa, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Są między nimi kobiety i dzieci.
Tak.
Trzeba zadzwonić po milicję.
A, a to po co? Sami się z nimi rozprawimy.
Jak?
Odpracują to na naszej działce, niech tylko przyjdą do siebie. Trochę wody trzeba by.
O, o Boże, Włodziu!
Przecież to nasi sąsiedzi, państwo Poszepszyńscy.
Nie, gdzie?
No,
Żartujesz. Poszepszyńscy tutaj, gdzie to...
no, no tak, to oni. Trzeba ich ocucić. Przynieś szlauch.
Tak, odkręcę kran na cały regulator. Silny strumień zimnej wody powinien przywrócić im przytomność.
O tak, z całą pewnością.
Są. Lecę. O, o, zobacz, ruszają się.
Żyją. Na szczęście. Dzień dobry państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Włodzimierzu.
Dzień dobry.
Mm.
Całuję rączki, że tak powiem, panie Włodku.
Dzień
No
Tak?
dobry.
głupio to wyszło. Wiecie, ba- bardzo państwa przepraszam.
Moglibyśmy w zasadzie, panie Włodku, oddać sprawę do sądu i puścić pana z torbami.
No tak, święta prawda, panie Grzegorzu.
Ale gdzie tam? <laughs> Żartuję. Załatwimy to między sobą.
A z, zresztą być może my kiedyś pobijemy państwa także do utraty przytomności.
Będzie nam bardzo miło.